Mrozy z przełomu stycznia i lutego wyrządziły spore straty w uprawach ozimin. Niestety niskie temperatury wpłynęły również negatywnie na drzewa owocowe. Najbardziej narażone na zniszczenia są czereśnie.
Po mrozach zimowych, które nam mocno dokuczyły na przełomie stycznia i lutego. Tu w naszym regionie akurat nie jest najgorzej, z tego powodu, że była mała warstwa śniegu, około 5 cm i na pewno nie zmarzły korzenie. Góra drzewa, są jakieś tam oznaki przemarznięcia, ale nie ma zmarznięć całkowitych, nie jest to śmiertelne.
Na regenerację uszkodzeń duży wpływ będzie miała wiosna. Zdecydowanie w kontekście ewentualnych uszkodzeń lepsza byłaby wiosna pochmurna, wilgotna, sprzyjająca długiemu okresowi kwitnienia.
W tej chwili mówiąc o poziomie uszkodzeń, które ewentualnie można by było stwierdzić na podstawie badań w laboratorium, to nie do końca będzie stan faktyczny tychże uszkodzeń, ponieważ tak naprawdę obawiamy się przede wszystkim o systemy korzeniowe, o system korzeniowy drzew i krzewów właśnie z powodu braku okrywy śnieżnej. I stopień tychże uszkodzeń i ewentualnie skutki tym powodowane dla wzrostu i dla rozwoju drzew będziemy mogli ocenić tak naprawdę w drugiej połowie lata.
Pomimo tego, że zima już minęła, to sadownicy nie mogą spać spokojnie. Dużym zagrożeniem dla drzew są bowiem wiosenne przymrozki, które mogą zdarzyć się nawet w połowie maja. Często to właśnie one decydują o wielkości zbiorów, a te, jak mówią sadownicy, w tym roku będą średnie.
Przed przymrozkami wiosennymi można zabezpieczyć drzewa przez zraszanie ogromną ilością wody. Ta woda jest rozpylana zraszaczami nad koronami drzew. I to jest tak jakby sztuczny deszcz, taki bardzo obfity, który ta woda zamarza na kwiatach, na zawiązkach i wtedy jest taka warstwa ochronna. No ale nie jest to w 100% to na pewno nie uchroni.
Przyjęty przez rząd program da rolnikom szansę na częściowe zniwelowanie strat powstałych w wyniku złego przezimowania. Uprawy sadownicze są również objęte pomocą od wymrożeń w wysokości 100 zł za każdy hektar lub w ramach pomocy de minimis w rolnictwie.